Pozwalasz Fapowi oglądać pornole? Ziom! On je kurwa tworzy! Kurwa, co wyście zrobili z tym oświetleniem? Jaki kąt kamery? Ja pierdzielę! Mocniej, przekonująco! Jedziesz, jedziesz! Kyrie! Więcej zaangażowania, panowie, my tu tworzymy historię polskiego porno, kurwa! Dun, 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 dun. Myśleliście, że to ściema.
Go rozwalać. Uhuhu. Idziemy? Idziesz za mną?
Perla, a stań naprzeciwko mnie, bo chcę coś sprawdzić.
No. No pewnie chcesz mi w głowę rypnąć.
Nie, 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 nie. Kliknij C. Ha, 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 ha. Przytrzymaj C.
Spadła!
Ziom, pomocy. Diabetykiem jestem, cukrzycę mam. Cukier mi spadł. Pomóż mi, przynieś mi coś słodkiego. To może przyniosę ci soczek? Zajebiście, zajebiście, tak. <laughs> Tada! Coś ty kurwa przyniósł. Szybciej, szybciej, kurwa. Otwórz się. Szybciej, kurwa. Już niedaleko. Już ją czuję. Na szczęście, kurwa. Już. Bądź moją panią od W F. Jasne! I raz, i dwa, i trzy, i cztery. To nie było do mnie.
No i co? Gdzie jest ten malutki? Tak cichutki cwaniaczek, no.
Malutki, malutki.
Tego się nie spodziewałam.
No ale nie gadaj, bo ty też masz takie sytuacje, w których wiesz.
No ale tak na cichacza to mi ciężko. A czasami jak mi się kończy amunicja, to gdzieś się tam
Na cichacza to bo jak rodzice byli za drzwiami, pamiętasz te czasy?
No
I masz świat jakiś, nie?
Co to jest to?
To jest twoja ręka.
To na pewno jest ręka?
No tak, spróbuj nią, naciśnij lewy przycisk myszy.
Aha, dobrze, ja myślałem, że to jest coś innego. Boże, że biegasz tutaj z gołym kutasem, no, jak, żeby nie było przekleństwa. A można za, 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 zamoczyć putasa w tym?
Można, można zanurkować.
O, wymyłem putasa, możemy... <laughs> Co to jest w ogóle?
Słuchaj, i zaczynamy od ścinania drzewa, bo drzewo, drzewo to będzie pierwsza rzecz, która nam będzie potrzebna.
To jest drzewo?
Musi... Tak.
No, super.
I musisz w nią nacisnąć lewym przyciskiem i przytrzymać.
Boże, dotykam putasem. Dobra.
Trzy, musisz nacisnąć i trzymać.
A przy...
O tak.
Ojejku, ojejku!
<laughs> No, <laughs> trochę boli.
A to nie boli?
Musisz zebrać ten kawałek.
I mam drewienko, tak?
Masz drewienko, ale potrzebujesz jeszcze ze czterech, tak, z- całe drzewo spróbuj.
Mhm. Czyli rozumiem, że zmieniam broń na y, putaska.
<laughs> Tak.
A ja też, ja też.
Ty też robiłeś, synku, ty też.
A Rojcia jeszcze nie ma. Nie widzę niebieskiej strzałeczki.
Mi się standardowo Mordor ładuje powolutku.
Mhm. Mam go! Nie, załatwię.
Puszczaj, puszczaj!
Ja go chciałam tak, wiesz...
Ja wiem. <laughs>